Witam serdecznie. Dzisiaj pokażę Wam, jak palić na pewnym autobocie, czyli Optimusie Prime. Optimus Bowl od Aladina. Zapraszam. Zbliżamy się do 1000 subskrypcji na YouTubie, co oznacza wiele wspaniałych niespodzianek. Może konkursy, może QIA. Także zapraszam do subskrybowania, zostawcie lajka, dzwoneczek. Zapraszam też na nasze social media, Facebooka, YouTube'a, TikToka. Miłego oglądania. Nie po to research robiłem, żeby teraz Wam nie przekazać tej wspaniałej wiedzy. Optimus Bowl od firmy Aladin. Jest to cybuch, który oczywiście można kupić oddzielnie, ale najczęściej jest on sprzedawany zestawowo z fajkami MVP oraz niektórymi Aluxami. Z tego co pamiętam, będzie to Alux m.in. 5. Jest to taki dziwny twór, cybuch typu Masta za sprawą aluminiowej wkładki z dziurkami. Na dole mamy taki lejek jak w fanelu. No, glina jest bardzo wysokiej jakości. A ogólnie sama firma Aladin jest to firma niemiecka, prowadzona przez pana Aladina, no a części są zazwyczaj sprowadzane z Chin. Także dzisiaj zapalimy na tym wspaniałym Optimusie. Co będziemy palić? A, rarytasy. Zapalimy sobie polski tytoń od firmy Tabu, Unicorn Dust, oczywiście z rosyjską akcyzą. Dostaliśmy go od pani Kasi z Bolta. Zaczynamy! Jak zawsze na początku pamiętajcie, aby wymieszać tytoń, tą wspaniałą substancję, aby podnieść glicerynę, która grawitacyjnie opadła nam na dół. Wspaniały aromat polskiego Tabu unosi się w stronę moich nozdrzy, już wyczuwam słodziutki, słodziutki zapach tytoniu. Nawet jeżeli to nie będzie najprzyjemniejsza sesja, to nie będzie mi szkoda. Cybuch Optimus będzie przez nas traktowany jako cybuch Masta, a tytonie jasne na maście proponuję Wam palić w ten sposób, aby układać go jak najbardziej puszyście, jak najwięcej temperatury mogło przechodzić przez liście. Także bierzemy, mieszamy. Może nie wygląda na czyścioszka, ale nie lubię się brudzić tytoniem, także zamiast rękami ja będę pojedyncze liście pychał pokerem. Pan Aladin Kotp. <laughs> Nie, wszystko się zgadza. Firma Aladin ma pan Aladin Kotp, firmę Cybuch ma Piotr Cybuch. To nie jest tak, że chłopacy, czy to pan Aladin, czy Piotr po prostu tutaj szukali przez całe życie, to im było dane z niebios po prostu, co mają robić w życiu. Układamy pojedyncze listki. Jaka to będzie wspaniała sesja, cóż za wspaniały performance dla was przygotowuję. Zobaczycie, jak to będzie chmurzyło, a jak to będzie smakowało. Musicie mi uwierzyć na słowo. A my mamy bacie w ogóle do tego Optimusa?
Będzie.
Dobra.
A skąd wziąłeś Optimusa?
Układamy dosyć wysoko, ponieważ jeżeli ułożyliśmy puszyście, to tytoń za sprawą temperatury po prostu nam troszeczkę osiądzie. Ta rynienka teoretycznie jest po to, żeby zatrzymywać melasę, żeby nam nie spływała i później dodatkowo, kiedy będzie się gotowywała, Kiedy będziemy palić, będzie się odparowywała. No, zobaczymy, jak to będzie działać. A, i teraz wpadłem na pomysł. Cóż za wspaniały umysł. Później zapalimy tak, jak ja kiedyś myślałem, że powinno się na tym palić, czyli zrobimy takiego wielkiego donata z taką wielką dziurą. Ale to za chwilę. Cybuch niemiecko-turecko-chiński, tytoń polsko-rosyjski i fajeczka czeska zapalimy na easy. To trzy węgielki bacia i startujemy. Zobaczymy, jak to chmurzy. Oj tak. Z tą rosyjską akcyzą to oczywisty żart. Pewnie, o, pewnie ten śmieszek, co był za mną, nakleił tą rosyjską akcyzę. Także tabu jest po prostu polskie. Dobra, zaczynamy, bo tu widzę, że już nam się ostro chmurzy. Także zobaczymy. O, bateria też zaraz nam się ostro będzie chmurzyła. Także zaczynamy. Tak szczerze, dobrze zrobiłem? Jesteś ze mnie dumny?
Jestem zdziwiony, że w ogóle da radę z tego palić.
Słuchaj, nieważna fajka, ale shisha master. Nieważna różdżka, ale czarodziej. Dobra, oddaj mi to, bo to do testów jest. <laughs> Kurde, dobra, nie nagrywamy, testujemy wszyscy razem.
Ja, fajnie się jara.
Ale dobry smaczek.
To wszystko kwestia shisha Mastera.
Ale będzie ostro przegrzane zaraz od tego metalu, jak on się nagrzeje.
Dobre.
Znaczy jest, smak po prostu jest średni, <laughs> ale tak to chmurzy.
Co to jest? Jakiś tabu?
Unicorn Dust Tabu, to landrynki owocowe. Pani Kasiu, jak coś, to nie mówił Piotrek, to jego zły <laughs> brat bliźniak. Dobra, trzeba wywietrzyć trochę, żeby nie było, że paliłem. Dobra, fajeczka nam już się grzeje około 7-10 minut. Palimy na trzech węglach od firmy Coco Loco. Możemy zacząć palić, kiedy zobaczymy, że przez tą rurkę po prostu nam zaczyna odparowywać gliceryna. Także zaczynamy bon appetit, jak to mówią nasi koledzy Niemcy. Znaczy, mi ogólnie ten smak pasi. Ja lubię takie landrynki, lubię słodycze, ale no nie są to najlepsze słodycze, jakie w życiu paliłem. No i nie kopię to w ogóle, ale myślę, że dla osoby, która nie jest spragniona nikotyny, robić ładną focię na Insta, wiecie, dym, ty, koleżanki, drinki z palemką, trochę dymku właśnie, to naprawdę nic więcej nie potrzeba. Co do samego cybucha, no nie jest to najlepszy cybuch, na jakim w życiu paliłem. Szybko się zniszczy, glina jest bardzo porowata, szybko zacznie nam płakać, krwawić, w zależności jak to tam się u was mówi. Niestety bacia, no to nie jest też mój ulubiony styl palenia. Marnujemy bardzo dużo temperatury, bardzo dużo temperatury jest po prostu niespożytkowane, ucieka nam, ponieważ nie ma żadnego komina czy pokrywki, która mogłaby ją zatrzymać. Dodatkowo no, dużo marnujemy węgla. Jeżeli normalnie na kalaudzie palicie na dwach, no to tutaj o wiele więcej węgla marnujecie. No, także jeżeli macie swojego Autobota, chcecie walczyć z Decepticonami, no to możecie na tym zapalić. Macie już teraz poradnik, ale rekomenduję zmienić cybuszek. No i co, no nie byłbym sobą, gdybym nie zrobił czegoś dziwnego, nowatorskiego, odkrywczego. Atmosfera po poprzedniej fajce zrobiła się gęsta jak dym z naszych buchów, z tego wspaniałego tytoniu Tabu. Spróbujemy, o, te sitko, co mamy w środku aluminiowe, o.
Wyrzucamy i robimy mega fanela. Jest parę opcji, żeby to zrobić. Albo bierzemy papier, zwijamy, wsadzamy środek, albo, gdzie on jest? Ustniczki jednorazowe. Pyk i tyle. No i co? I tutaj już nie ma wielkiej filozofii, po prostu nakładamy. Wygrzebujemy, teraz już nie będziemy się jakoś tam zastanawiać, jak to ułożyć. Tylko nie będziemy po prostu ugniatać, ale raczej no tutaj nam się nic nie zapcha, bo będziemy mieli po prostu wielką dziurę na środku, jak w fanelu, także zaczynamy. Wiekopomna chwila, wyciągamy nasz korek do cybucha, papier czy tak jak ja ustniki. Jest fanel, wspaniały fanel, także co? Węgielki, czekamy, palimy, zobaczymy, jak będzie tym razem. Czy efekt będzie lepszy, czy będzie gorszy, będzie gorszy. Widzimy już, że nasza fajeczka się nagrzała, znowu stała od 7 do 10 minut. Ładnie już nam kopci, jak twój dom, kiedy tata wrzuca opony do pieca. No i co, i zaczynamy nasze teściki. Wiemy, jak jest na nosie, zobaczymy, jak będzie na języku. Smak na pewno jest spłaszczony przez to, że temperatura nie przechodzi nam idealnie przez tytoń, tylko tak go jakby ogładza z wierzchu. Można na tym palić, jak widzicie, na wiele różnych sposobów, ale ja proponuję zmianę na jakiegoś Solarisa czy tam UPG. To nie są duże pieniądze, a na pewno poprawią komfort waszego palenia, wasz performance będzie dużo przyjemniejszy. Dzięki nakładce typu kaloud kontrola temperatury będzie dużo łatwiejsza, nie tam jakieś odsuwanie, przysuwanie, no bo jeżeli przysuniemy do tej rurki, będzie temperatura wyższa, jeżeli odsuniemy, będzie niższa. Trzeba przekładać co, no tyle. Dziękuję wam serdecznie. Zasubskrybujcie ten kanał, dajcie lajka, walnijcie w dzwoneczek. Zapraszam na nasze social media. Niech dym będzie z wami. Elo, z fartem. I co, i do fajrantu, kurde. Popalić tylko, zmontować i wyjść.